Witam Cię już w czwartym dniu naszego wyzwania wielkanocnego, rysunkowego wyzwania wielkanocnego, bo codziennie od pierwszego do piątego kwietnia o godzinie ósmej rano pojawiają się tutaj krótkie filmy instruktażowe, jak narysować elementy świąteczne. To jest nasza taka zabawa świąteczna, wielkanocna, wyzwanie wielkanocne. I rano o ósmej pojawia się film z rysunkami, natomiast o godzinie dwudziestej codziennie od pierwszego do piątego kwietnia pojawia się na moim fanpage'u na Facebooku live, podczas którego wspólnie trenujemy brushlettering, handlettering. Jeżeli trafiłaś, trafiłeś tutaj przez przypadek, to zapraszam Cię na dni poprzednie, w których pokazuję, jak zrobić takie, takie fajne ilustracje i takie kartki. Natomiast w dniu dzisiejszym będziemy rysować elementy, kolejne elementy wielkanocne, ale one już są takie bardziej uniwersalne, można też je zastosować, rysując jakieś elementy wiosenne, dlatego podpisałam sobie tutaj dzisiaj Wielkanoc i wiosna, bo to można, tak jak mówię, wykorzystać też do innych prac, to nie jest takie typowe wielkanocne. Tak, wcześniejsze prace były już takie typowe, kojarzące się z Wielkanocą, tak, tutaj naprawdę ciężko <laughs> powiedzieć, że to nie są inspiracje wielkanocne, natomiast tutaj rzeczywiście może oprócz tych e, można je wykorzystać także podczas e, tworzenia innych prac. Tak samo jak w dniu, w dniach poprzednich nie potrzebujesz dzisiaj zbyt wiele, a mianowicie wystarczy Ci jakiś zeszyt, jakiś notatnik, w którym będziesz rysować, albo zwykłe kartki papieru, które może zepniesz, wstawisz do segregatora. A poza tym potrzebujemy ołówek z gumką, cienkopis. Ja korzystam z Mono Drawing Pen od Tombow zero trzy. Możesz też korzystać z zero pięć. Cieńszych nie polecam, bo wtedy jest troszeczkę trudniej, żeby, żeby rysować. Jakiś zakreślacz. Tutaj akurat żółty wybrałam sobie, Tombow A B T. Jakikolwiek żółty, jakikolwiek żółty kolor, może być też kredka i zakreślacz, taki, zakreślacz szary od Ecoline, bo nim robię takie szare akcenty. Za chwilkę zaczynamy, a jeżeli interesuje Cię jeszcze wyzwanie dokładniej, bo nie wiesz, gdzie mnie znaleźć, to w opisie do tego filmu, tutaj na dole, e, rozwiń sobie opis filmu i tam znajdziesz wszystkie linki do bloga, gdzie znajduje się nasze wyzwanie. Zaczynamy. Dobrze, przechodzimy do rysowania symboli, kolejnych symboli wielkanocnych, a jak, jak również wiosennych. One, tutaj te rysunki, które teraz za chwilkę wykonamy, przydadzą się również do takich typowych wiosennych letteringów albo sketchnotek, e, ilustracji związanych z wiosną. Będziemy rysować kwiaty. Zaczniemy jednak od e, narcyzów, bądź też, jak one się jeszcze nazywają? Narcyzy? Narcyzy. Zaraz narysuję, to będziecie wiedziały, o co chodzi. Tak. Coś takiego. Teraz tutaj.
Zastanawiam się, żonkile. O, to słowo mi właśnie wyleciało z głowy. Żonkile się nazywają te kwiatki też na Wielkanoc. Zazwyczaj mówię na nie narcyzy. I wyleciało z głowy to drugie słowo. Po niemiecku narcyzy nazywają się Osterglocke. I tak fajnie sobie zapamiętać. Oster od Wielkanoc, a Glocke to dzwonek. Takie wielkanocne dzwonki. Jakbyśmy to dosłownie przetłumaczyli, to wielkanocny dzwonek i rzeczywiście one troszkę tak wyglądają jak takie dzwonki, tak? Tutaj taki dzwon jest i tutaj są e, płatki kwiatka. Tak, i teraz jeszcze liście narysujemy. Czyli znowu bardzo, bardzo prosto, bez żadnych jakichś udziwnień. No ale trzeba troszeczkę potrenować, żeby wyrobić rękę. Tak, tutaj zrobimy takie zagię-, zagięty listek. Mhm. I teraz jeszcze narysujemy może z innej perspektywy tego kwiatka, tego żonkila, czy też narcyza. Takiego od przodu. Tutaj zrobimy taką, taką chmurkę. Tu w środku są te wszystkie pyłki, pręciki. Tak, i teraz tutaj te płatki. Takie trochę kropelki. Ołówkiem szkicujemy, później poprawiając cienkopisem będzie jeszcze ładniej. Więc tutaj się za bardzo nie przejmuj, jeżeli coś nie do końca wychodzi. Szkic. Tak. Tutaj możemy poprawić. Tutaj nie do końca też tak fajnie wyszło. Tak. I mamy tutaj tak. Troszkę trawki, żeby ten kwiatek tak nie wisiał w powietrzu. I jeszcze może z innej perspektywy, tutaj tak od przodu go widać, to może jeszcze od boku. Znowu narysujemy ten dzwonek. Tak. I tutaj. I tutaj będą te pręciki wystawać. Tutaj znowu płatki.
Tak. Te kwiaty są albo białe, albo żółte. Właśnie może, może to od koloru zależy, czy one się nazywają narcyzy czy żonkile. Musiałabym sprawdzić. Tak nie pamiętam dokładnie nazw kwiatów. Wiem, że mama zawsze mnie poprawiała, jak byłam w ogrodzie, coś mówię, że to są żonkile. Ona mówi, nie, to są narcyzy. Albo coś mówiłam, to narcyz, ona nie, to jest żonkil. Słabo się przygotowałam do nagrania. Ale też nie mam zamiaru tutaj jakoś tego montować i ciąć i sprawdzać. Po prostu, no przyznaję się, bez picia nie wiem. Musiałabym sprawdzić. A pewnie nawet gdybym sprawdziła, to i tak zapomnę po miesiącu. I za miesiąc nie będę pamiętała. Dobra, mamy takie trzy wersje e, żonkili, bądź też narcyzów, nie jestem pewna. I teraz jeszcze narysujemy jakieś inne wiosenne kwiaty. Może narysujemy jeszcze tulipany. Tulipana narysujemy, może jeszcze krokusa i jakąś, jakiegoś pierwiosnka, coś w tym stylu. Tak. Tutaj. Taki trochę inny tulipan. I tulipany też mają te liście takie dosyć spore. Tak, czasami właśnie tulipan jak zaczyna rosnąć, to same liście mu tylko widać i później taka fajna, taki fajny kwiat powstaje. Tak, albo jeszcze można tak, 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 coś takiego. Tutaj może te liście bardziej na okrągło namaluję, one są bardziej, nawet trzy można dorysować. Tak, znowu trawkę na dole dorysujemy. I tutaj w tym takim innym tulipanie możemy jeszcze takie pręciki dorysować. Dobrze, teraz jeszcze narysujemy, nie wiem, sasankę, czy ciężko mi powiedzieć, ale one mają takie, one zwisają tak w dół. Te kwiatki, dzwoneczki, białe są, na samym, właśnie one to są chyba pierwsze. Pierwsze kwiaty, jakie pojawiają się zazwyczaj. Mają taki drobny listek. I tutaj jeszcze coś takiego.
Można sobie wrzucić w wyszukiwarkę Google'a nazwę kwiatu, jeżeli chcecie jakiś konkretny, ale szukajcie jako zdjęcie, a nie jako ilustrację i postarajcie się odrysować, e, odrysować to zdjęcie, tak? Wtedy, wtedy, e, wtedy łatwiej się nauczyć właśnie rysunku. Tak ja nie, tak jak kilka razy już może mówiłam, ja nie jestem żadnym rysownikiem, to jest takie wszystko naprawdę amatorskie. Pod sketchnotki ewentualnie. I tutaj nie musi być to jakieś nie wiadomo jakie precyzyjne, ale właśnie zauważyłam, że najlepiej um, zapamiętuję, jak coś narysować, jeżeli zobaczę zdjęcie, czyli sobie włączam na Google zdjęcie czegoś i zaczynam szkicować, a nie, że włączam rysunek i robię kreska po kresce, że odrysowuję rysunek. To chyba jest najgorsza metoda, taki plagiat, tak? Bo nawet jeżeli się uczymy, no to co z tego, że odrysujemy rysunek, nadal się na, nie nauczymy. Lepiej właśnie mm, jakieś takie mm, rzeczywiste zdjęcia e, po, próbować odrysować. Wtedy właśnie rozwija nam się też wyobraźnia i takie wyczucie, jak można, jak można daną, e, daną rzecz narysować, tak? Nie wiem, jak to jest z ludźmi, ze zwierzętami, bo tutaj mam naprawdę duże, duże problemy. Ja raczej taką martwą naturę rysuję, czy jakieś um, no takie elementy pod sketchnoting. To jest jeszcze coś, co jestem w stanie narysować. I jeszcze może mm, krokusy narysujemy. One też tak akurat teraz kwitną u nas. Mamy bardzo zimną wiosnę. W ogóle zima taka była dosyć długa u nas, jak tutaj na nasz rejon. I to wszystko jest takie mm, opóźnione w tym roku i kwitną nam teraz krokusy. Czasami krokusy już kwitły pod koniec lutego, a teraz naprawdę dopiero w marcu, pod koniec marca i teraz jeszcze są w pełni kwitnienia, kwitną. Coś takiego. I one mają taką trochę taką, taką łodyżkę. Liście mają takie cienkie, raczej cienkie. Też tak fajnie zawsze wyskakują z ziemi, wstają z ziemi i dobra, mamy coś takiego. Dobrze, tutaj mamy takie podstawowe kwiaty, które się nam kojarzą z Wielkanocą, a teraz jeszcze narysujemy może kwiaty w wazonach. Kwiaty, bazie, albo jak tak inne się nazywają, e, forsycje. O, te żółte forsycje. Narysujemy sobie wazon. Znowu taki, taki całkiem prosty. Teraz kilka gałązek. Coś takiego. I takie Tak mniej więcej, bo teraz będziemy zaraz to jeszcze poprawiać cienkopisem, więc tylko żeby sobie naszkicować, to są takie cztery jakby kwiatki i to jest żółte, tak? Forsycja tak wygląda mniej więcej. Coś takiego. I tutaj możemy sobie jeszcze dorysować parę pisanek. Tak, że zwisają tutaj z gałązek. Coś takiego. Albo jeszcze możemy narysować bazie. Oj, trochę za wielkie. Coś takiego. Tutaj nasz wazon. Niech będzie pięć. Teraz one tak wyglądają. Później od środka wymalujemy je tak na czarno. Tak wyglądają bazie. I tutaj tak samo jak w przypadku um, forsycji dorysowujemy pisanki. <clears throat> Już czuję, że mi głos wypada, ale przed chwilą skończyłam godzinnego live'a na Facebooku, gdzie pisałyśmy napisy świąteczne i jednak, jednak głos zaczyna nawalać. Dobrze, to są kolejne takie ilustracje, proste ilustracje wielkanocne i wiosenne, bo to można też pod motywy wiosenne podłączyć jeszcze. I teraz szybciutko sobie tutaj to jeszcze popoprawiam cienkopisem. Ja będę wykorzystywała znowu taki cienkopis, to jest Tombow Mono Drawing Pen zero trzy końcówka. Możesz też jakimś innym to popoprawiać, to nie ma największego znaczenia. Dobrze, ja zabieram się za poprawienie cienkopisem. Dobrze, ja już wszystkie rysunki popoprawiałam cienkopisem i troszeczkę gumkę wymazałam delikatnie. Gumkę, co ja mówię, ołówek wymazałam gumką. I teraz przechodzę jeszcze do nadania takich lekkich akcentów kolorystycznych i cieni. I w tym celu wykorzystam żółty kolor, tutaj taki mam jakiś Tombow i szarym znowu będę podkreślać tutaj doły, taki cień zrobię, Ecoline.
Może najpierw tym żółtym to troszeczkę poprawiam i to też tak na szybciutko od niechcenia. Tak, brushpenami też można kolorować, tylko nie róbcie tego tak pionowo, tylko trzeba go pod skosem, żeby trzymać, żeby tutaj tą końcówkę, żeby tej końcówki nie popsuć tym bokiem. Można spokojnie malować. I tak samo tutaj. I tego nie wypełniam jakoś tak mega dokładnie, tylko delikatnie nadaję kolor. W pierwszym dniu malowałyśmy pisanki, w drugim były zajączki, w trzecim były baranki, a dzisiaj w dniu czwartym są kwiaty i takie elementy wiosenne, które można w grafikach wiosennych wykorzystać. Natomiast już Wam zdradzę, co będzie jutro. W jutro, czyli w dniu piątym, w dniu ostatnim naszego wyzwania, e, zrobimy taką małą sketchnotkę, sketchnotkę, kartkę, taki przekaz wielkanocny. Czyli wykorzystamy te wszystkie elementy, które, które do tej pory się tutaj pojawiały i zrobi trochę więcej nawet. I zrobimy taką, takie przesłanie wielkanocne. No to nie do końca będzie kartka, to nie będzie coś takiego jak, jak tutaj, ale coś, coś w stylu właśnie sketchnotek. Nie do końca sketchnotki, no zobaczycie, ale będzie, będzie coś się działo. Nie będziemy tylko rysować takich pojedynczych elementów, tylko opowiemy historię. O, może tak będzie dobrze to nazwane. Dobrze, teraz dołożę jeszcze troszeczkę cienia. Tak, też tak, tak, od, niech, od niechcenia, niech to będzie takie, takie dosyć naturalne. Tutaj jeszcze wymaluję od środka. Tutaj jeszcze przy liściach. Dlatego mam nadzieję, że przez te pięć dni nabierzesz ochoty, żeby właśnie tworzyć sobie taką własną bibliotekę inspiracji, żeby, żeby rysować. To nie musi być codziennie, to teraz akurat było to wyzwanie wielkanocne. Jesteśmy zamknięci w domach, więc e, można było jakoś fajnie spędzić czas, ale tak myślę, że w dniu, tak w takim normalnym okresie aż tyle czasu nie ma, żeby codziennie nie wiadomo jak rysować, ile rysować, ale sobie wy-, wyznaczyć jakieś takie, e, może jakieś takie dni, czasy, w których można coś, coś kreatywnego robić i po pewnym czasie zauważycie, że postępy się pojawią i kreska będzie coraz fajniejsza, coraz bardziej pewniejsza. Dobrze, ja już skończyłam. Tutaj poopowiadałam Wam troszeczkę, co czeka na Was jutro, czyli w ostatnim dniu naszego wyzwania rysunkowego tutaj na YouTubie. Jeszcze przypominam, że codziennie o godzinie dwudziestej na Facebooku piszemy litery, rysujemy litery, tak właściwie musiałabym powiedzieć. Trenujemy technikę brush letteringu, hand letteringu.
I tworzymy takie świąteczne, wielkanocne napisy. Mam nadzieję, że znalazłaś, znalazłeś tutaj kolejną, kolejną inspirację, że odtworzysz może podobnie, jakieś, podobnie te rysunki. Narysuj też je w jakieś może dodatkowe jeszcze, takie we własnym e, stylu. I wstaw oczywiście do grupy, pochwal się, pokaż, że, że działasz ze mną, e, że wykorzystujesz te materiały, które tutaj, e, które tutaj na Ciebie czekają. A jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, zostaw koniecznie tutaj subskryp-, subskrypcję, kciuka do, do góry i do usłyszenia już jutro w kolejnym filmie. Trzymaj się ciepło, pa pa!